Cześć! Dzisiaj pochwalę się nową życiówką na 10 km i przedstawię kalendarz startów na sezon 2023. Zapraszam! Sponsorem kanału jest
Controltec. Optymalizacja procesów.
Tydzień temu, czyli 19 marca, rozpocząłem sezon startowy na obecny rok. Imprezą Wrocławska Dycha i były to zawody biegowe na dystansie, uwaga, 10 km. I jako że nigdy nie biegałem na tym dystansie na zawodach, to zrobiłem życiówkę, która wyniosła 42 minuty 38 sekund. Jak na mnie i moje upośledzenie w bieganiu, myślę, że to jest wynik całkiem przyzwoity, aczkolwiek takim moim marzeniem sportowym na pewno będzie złamanie 40 minut. Impreza była super, pogoda dopisała, było słońce 16 stopni, więc idealne warunki do biegania. A teraz zaprezentuję, jak się prezentuje mój kalendarz startowy na rok 2023. Zobaczmy. Ogólnie założenia przy układaniu planu startów na sezon 2023 były takie, żeby startować jak najczęściej, ale też żeby nie przesadzić, czyli starty są co 2 tygodnie z pewnymi wyjątkami. I już w najbliższą sobotę startuję w półmaratonie w Katowicach. Jest to 8. Kuźniański półmaraton leśny. I to będzie 1 kwiecień, prima aprilis, haha. Następnie 15 kwietnia startuję w duatlonie też w Katowicach. Nazwa to jest Silesian Duathlon Katowice. Na dystansie 5 km biegu, 22 km jazdy rowerem i 3 km biegu. Będzie to mój pierwszy duatlon w życiu. Zobaczymy, jak pójdzie. I później mamy 3 tygodnie przerwy, z tego względu, że ciężko było znaleźć imprezę w dogodnym terminie, czyli w okolicach 29-30 kwietnia. Więc następnie startuję 7 maja w duatlonie Radwanice na dystansie 10 km biegu, 40 km jazdy rowerem i 5 km biegu. I tutaj mamy właśnie pierwszy wyjątek, czyli startuję tydzień po tygodniu, bo kolejnego tygodnia jest następna impreza, czyli duatlon Świdnica, w którym startuję też na dystansie 10 km biegu, 40 km jazdy rowerem i 5 km biegu. Ogólnie te wszystkie starty starałem się szukać w okolicach Wrocławia, żeby uniknąć niepotrzebnego jeżdżenia, więc zdecydowana większość tych startów będzie w województwie dolnośląskim. Z pewnymi wyjątkami, bo tutaj już mamy Sieraków. I tutaj 27 maja mamy JBL Triathlon Sieraków na dystansie 1/2 Ironmana, czyli zaczyna się już robić poważniej, jeżeli chodzi o objętość. Tylko to też będzie start treningowy. 2 tygodnie później, 10 czerwca, mamy triathlon Mietków na dystansie 1/4 Ironmana. Fajna impreza, brałem w niej udział już w zeszłym roku, więc też będzie możliwość porównania stricte czasu, jaki uzyskam tym razem do tego, co było rok temu. I następnie 25 czerwca mamy Samsung River Triathlon Międzychód. Tak jest, na dystansie 1/4 Ironmana. I 9 lipca mamy Garmin Arion Triathlon Syców na dystansie 1/2 Ironmana. I to już będzie poważne podejście do zawodów. Będę starał się wykręcić życiówkę, aczkolwiek patrząc na to, jak mój trening się zmienił, no to tutaj będzie stuprocentowe nastawienie na to, żeby życiówka padła. W każdym bądź razie w Sycowie w zeszłym roku też startowałem, więc będzie bardzo takie mocne porównanie, bo to zawodów do zawodów nie ma co porównywać, chyba że właśnie do roku zeszłego, kiedy trasa była podobna. Bo czas z jednych zawodów do czasu z innych zawodów, które rozgrywają się w innym miejscu, gdzie jest inny profil trasy, to te czasy nie są tak bardzo porównywalne. I 23 lipca startuję w imprezie Samsung River Triathlon Koło na dystansie 1/4 Ironmana i to będzie ostatni mój start przed zawodami docelowymi, czyli Enea Ironman Gdynia, które się odbywają 6 sierpnia i na tych zawodach będę starał się uzyskać kwalifikacje na Mistrzostwa Świata na dystansie Ironman, które w tym roku odbywają się w Nicei. Po zawodach w Gdyni, po 2 tygodniach będą jeszcze kolejne starty, 3, ale to już będzie zabawa. A że te imprezy mają fajną też opinię, renomę, to będę chciał w nich wystartować. I 19 sierpnia przypada start w Bydgoszczy na imprezie Ocean Lava Metalkas na dystansie 1/2 Ironmana, czyli dystans też jest całkiem poważny po takim starcie jak pełny dystans Ironmana po 2 tygodniach.
I tu jest drugi wyjątek, czyli tydzień po tygodniu start. Start w Kaliszu na 1/4 Ironmana i to przypada na 27 sierpnia. I mamy ostatni start w sezonie, który przypada na 9 września. Jest to Garmin Triminator Radków na dystansie 1/4 Ironmana po trasie górzystej, więc to będzie mój pierwszy górski triathlon, w jakim będę miał przyjemność wystartować. I myślę, że to będzie fajna impreza na zakończenie sezonu triatlonowego 2023. Co będzie po 9 września, to jeszcze nie wiem. Czy uda się zdobyć kwalifikacje na Mistrzostwa Świata w Nicei. Starty wtedy przypadają na październik. Chyba, z tego co się orientuję. I w październiku też ewentualnie bym wystartował w ultramaratonie górskim na dystansie powyżej 100 km. Ale na razie o tym nie myślę. Póki co skupiam się stricte na triatlonie. Jak sezon triatlonowy się zakończy, to wtedy będę myślał, w jaki sposób mogę spędzić jesień. Jak widać, plan startów na obecny rok jest mocno ambitny, ale takie były założenia już jakiś czas temu, żeby startować jak najwięcej i wykorzystywać zbudowaną formę, rywalizować i się sprawdzać. Zobaczymy, jak moje ciało będzie reagować na taką ilość startów i jaką formą zaprezentuje się na zawodach. To by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!